Wyobraź sobie świat, w którym słońce przez wiele tygodni w roku w ogóle nie wschodzi. Mrok spowija lasy iglaste, powietrze jest zimne i wilgotne, a ziemię może przykrywać śnieg. To miejsce kojarzymy dziś z wilkami czy reniferami. A jednak ponad siedemdziesiąt milionów lat temu, w epoce kredy, żyły tam dinozaury. Brzmi jak sprzeczność? Przez lata wyobrażano sobie dinozaury wyłącznie w tropikach, wśród palm, paproci i słońca. Ale odkrycia paleontologów zmieniły to wyobrażenie. Okazało się, że dinozaury były nie tylko władcami równikowych dżungli, lecz także mieszkańcami polarnych lasów, gdzie zima trwała miesiącami, a słońce znikało za horyzontem. To odkrycie całkowicie odmieniło naszą wiedzę o ich biologii. W tym odcinku przeniesiemy się do Arktyki, Australii i Antarktydy sprzed milionów lat, aby poznać niezwykłe stworzenia, które żyły na krawędzi nocy polarnej. Zanim poznamy mieszkańców tego niezwykłego świata, zatrzymajmy się na chwilę i spójrzmy na Ziemię w epoce kredy. Kontynenty wciąż dryfowały, a globalny klimat był cieplejszy niż obecnie. Na północy Amerykę Północną przecinało rozległe Morze Śródlądowe Zachodnie, które dzieliło ją na dwie części – Laramidię na zachodzie i Appalachię na wschodzie. Na południu Australia i Antarktyda pozostawały połączone, tworząc fragment dawnego superkontynentu Gondwany. Nie istniały jeszcze wielkie czapy lodowe takie jak dziś, ale warunki polarne nadal stanowiły ogromne wyzwanie. Długa noc zimowa, trwająca nawet kilka miesięcy, oznaczała brak światła i ograniczoną dostępność pokarmu. Latem zaś dzień polarny przynosił niemal nieustanne słońce i szybki rozrost roślinności. Naukowcy potrafią dziś oszacować temperatury tamtych czasów dzięki analizom izotopów tlenu i badaniom skamieniałych roślin. W strefie równikowej średnia temperatura wynosiła około trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Na średnich szerokościach geograficznych, takich jak dzisiejsza Ameryka Północna czy Europa, panowało około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. W strefach polarnych, tam gdzie żyły nasze dinozaury, latem temperatury sięgały dziesięciu stopni Celsjusza, a zimą mogły spadać w okolice zera. To oznacza, że Arktyka i Antarktyda w epoce kredy nie były skute lodem jak dziś, lecz przypominały chłodne, wilgotne lasy iglaste. Mimo to zimą panowały tam mroźne noce i zapewne zdarzały się opady śniegu. I właśnie w takich warunkach, które dla wielu współczesnych gadów byłyby zabójcze, dinozaury potrafiły rozwijać swoje populacje. A skoro już wiemy, jakie były realia, przyjrzyjmy się ich niezwykłym mieszkańcom. Pierwsze na scenę wkraczają hadrozaury. Wyobraź sobie ogromne stado potężnych zwierząt, których pyski przypominają kacze dzioby.
Te roślinożerne olbrzymy, osiągające nawet dwanaście metrów długości i kilka ton wagi, poruszały się w grupach niczym współczesne renifery. Ich specjalistyczne szczęki, wyposażone w setki zębów ułożonych w baterie, pozwalały im mielić twarde igły, gałązki i korę drzew. W zimie, kiedy roślinność zamierała, mogły właśnie tym utrzymać się przy życiu. Najcenniejszym dowodem na ich obecność są szczątki młodych odnalezione na północy. To one zdradzają, że hadrozaury nie były jedynie letnimi gośćmi. One tam mieszkały, rozmnażały się i wychowywały potomstwo w samym sercu polarnej nocy. Ale hadrozaury nie były same. Tam, gdzie pojawiają się wielkie roślinożerne stada, prędzej czy później muszą pojawić się drapieżnicy. W cieniu wielkich hadrozaurów czaił się Troodon, drapieżnik, który nie imponował rozmiarami, ale nadrabiał sprytem i zmysłami. Mierzył około dwóch i pół metra długości, a jego oczy były jednymi z największych wśród wszystkich dinozaurów. To właśnie one dawały mu przewagę podczas zimowej ciemności. Wyobraź sobie go jako sowę epoki kredy, cichego, uważnego, zdolnego dostrzec najmniejszy ruch w mroku. Co ciekawe, część naukowców sugeruje, że osobniki żyjące na północy mogły być nawet dwukrotnie większe od tych z południa. Wskazują na to skamieniałe zęby, które w niektórych znaleziskach są ponad dwa razy większe niż uznanych wcześniej okazów. Jeśli te interpretacje są trafne, oznaczałoby to, że arktyczne troodony były wyjątkowo przystosowane do trudnych warunków, łącząc niezwykły wzrok z potężniejszymi rozmiarami. Jego mózg, proporcjonalnie większy niż u większości dinozaurów, sugeruje, że potrafił planować i dostosowywać swoje strategie polowania. Czy działał samotnie, czy w grupie? Tego nie wiemy na pewno, ale możemy być pewni jednego. Był mistrzem przetrwania w świecie wiecznej nocy. Zapytasz, a kogo mógł ścigać Troodon wśród arktycznych lasów? Jego naturalnymi ofiarami były niewielkie, zwinne roślinożerne ornitopody, które żyły w runie leśnym i niemal zlewały się z tłem. Nie imponowały rozmiarami, ale nadrabiały szybkością i sprytem. Dorastały do około dwóch metrów długości, a ich masa zależała od gatunku. Najmniejsze polarne formy ważyły zaledwie kilkanaście, kilkadziesiąt kilogramów. Ich długie ogony stabilizowały ciało podczas gwałtownych zwrotów i szybkich sprintów. To właśnie rola małych roślinożerców, które w dużych liczbach zasilały łańcuch pokarmowy, czyniła je kluczowym elementem polarnego ekosystemu. Ich wielkie oczy wskazują, że świetnie widziały w półmroku, co było bezcenne w warunkach długiej polarnej nocy. Niektóre odkrycia z Australii sugerują nawet, że potrafiły kopać nory, kryjąc się pod ziemią w czasie największych chłodów lub gdy drapieżnik czaił się w pobliżu.
Ale nawet w świecie pełnym szybkich i czujnych zwierząt musiała istnieć grupa obrońców, ciężko zbrojnych olbrzymów, którzy nie polegali na szybkości ani skrytości, lecz na sile i pancerzu. I tak trafiamy do ostatniego bohatera tej opowieści, ankylozaura, lodowego czołgu mezozoiku. Wyobraź sobie masywnego dinozaura, który zamiast uciekać, stawał do walki niczym opancerzona forteca. Jego ciało pokrywały kostne płyty i kolce, a ogon zakończony był potężną maczugą zdolną zmiażdżyć nogę napastnika. Choć ankylozaury wyglądały na powolne, ich dieta i odporność pozwalały im przetrwać nawet w najtrudniejszych warunkach południowego kontynentu. Żerowały prawdopodobnie na iglakach i twardych krzewach, a ich ogromne, ciężkie ciała działały jak naturalne magazyny ciepła, dzięki czemu mogły funkcjonować w chłodnym, polarnym klimacie. To właśnie ta unikalna strategia czyniła je jednymi z najbardziej niezwykłych mieszkańców kredowych lasów. Ale jak naukowcy odkryli, że dinozaury naprawdę żyły w takich warunkach, zamiast tylko migrować? Odpowiedzi kryją się w skałach. Szczątki młodych to najważniejszy dowód. Gdyby dinozaury pojawiały się na północy tylko latem, nie znajdowalibyśmy tam młodych. A jednak odkryto liczne kości piskląt hadrozaurów. Histologia kości, badania mikroskopowe ujawniły linie zatrzymania wzrostu, podobne do słojów drzew. Pokazują, że dinozaury przeżywały okresy spowolnionego metabolizmu, zapewne zimą. Izotopy tlenu, chemiczne ślady w kościach zdradzają temperatury, w jakich żyły zwierzęta. Wskazują na chłód, ale nie na arktyczną pustkę. Skamieniałe rośliny, iglaki, paprocie i nasiona w arktycznych skałach dowodzą, że istniały tam bujne lasy. Każdy z tych dowodów to element układanki, która pokazuje, że dinozaury naprawdę potrafiły żyć w krainie zimna i ciemności. Oczywiście paleontolodzy nie zawsze są zgodni. Jedni twierdzą, że hadrozaury mogły migrować, tak jak współczesne renifery. Inni wskazują na dowody osiadłości, młode i brak śladów dalekich wędrówek. Podobnie z ich fizjologią, czy były stałocieplne jak ptaki i ssaki, czy zmiennocieplne jak współczesne gady. Życie w Arktyce sugeruje, że przynajmniej część z nich miała zdolność utrzymywania ciepłoty ciała. Niektórzy naukowcy sugerują nawet, że małe roślinożercy, takie jak hypsilofodonty, mogły mieć pierzaste okrycie chroniące przed zimnem. To wciąż hipoteza, ale coraz częściej pojawiają się głosy, że pióra nie były domeną jedynie drapieżników. Aby lepiej wyobrazić sobie ten świat, przyjrzyjmy się współczesnym zwierzętom. Hadrozaury przypominają renifery. Oba gatunki żyły w stadach, przemieszczając się przez polarne lasy.
Tak jak renifery wykorzystywały lato, by gromadzić energię, tak samo hadrozaury korzystały z obfitości roślin. Troodon był jak sowa śnieżna. Duże oczy i doskonały wzrok w ciemności pozwalały mu polować w nocy. Hypsilofodonty pełniły rolę królików kredy. Małe, szybkie, kryjące się w norach, stanowiły bazę pokarmową dla drapieżników. Ankylozaury przypominały piżmowoły, opancerzone, masywne i odporne na zimno, były naturalnymi fortecami polarnego świata. Dzięki tym porównaniom możemy lepiej zrozumieć, jak niezwykle różnorodny i pełen życia był arktyczny ekosystem kredy. Dinozaury lodu i śniegu pokazują nam, że te zwierzęta były znacznie bardziej odporne i wszechstronne niż kiedykolwiek sądziliśmy. Potrafiły przetrwać nie tylko w tropikach, ale także w krainie zimy i nocy polarnej. A teraz pytanie do ciebie. Które ze współczesnych zwierząt najbardziej przypominają ci te prehistoryczne istoty? Napisz w komentarzu.